Koncert z okazji jubileuszu Wydziału Inżynierii Materiałowej i Ceramiki A G H w Krakowie.
Będę już szczery, wybrałem drogę kariery. Kariery na estradzie, na pewno sobie poradzę. Stoję przy mikrofonie, niech mnie który przegoni.
Różne sceny, brygady już nie dadzą mu rady.
Bo ja się wcale nie chwalę, ja po prostu niestety mam talent.
Jak człowiek wierzy w siebie, to cała reszta to betka. Nie ma takiej rury na świecie, której nie można odetkać. Wejść na estradę i zostać, cała reszta to rzecz prosta.
A ja wiem, co jest grane i dlatego tutaj zostanę. Włożę swoje wykłady w ofierze dla estrady. Będą dawać mi kwiaty, będę teraz bogaty, bo ja się wcale nie chwalę, ja niestety mam talent.
Będą.
No!